Pokój i dobro, kochani. Dziś jest 14 lutego, środa popielcowa, zaczynamy Wielki Post, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Być może, kochani, są takie osoby, które bardzo nie lubią Wielkiego Postu. Myślą, że coś jest im zabierane, dlatego że nie można tańczyć, że nie można pozwolić sobie na wiele różnych rzeczy. Natomiast są też takie osoby, do których ja też należę, które bardzo się cieszą, kiedy przychodzi Wielki Post. I chciałbym zacytować dzisiejsze drugie czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, kiedy apostoł mówi: oto teraz czas upragniony, oto teraz czas zbawienia. Bardzo się cieszę z tego, że rozpoczęliśmy właśnie Wielki Post, dlatego że jest to czas takiej szczególnej łaski Pana Boga, kiedy możemy więcej od siebie wymagać. Jest to czas takich manewrów duchowych. I dzisiejsza liturgia słowa w sposób bardzo konkretny mówi nam, w jaki sposób powinniśmy przeżyć ten Wielki Post. Na przykład dzisiejsza Ewangelia mówi o takich trzech rzeczywistościach. Jałmużna, modlitwa i post. Jałmużna jest dla bliźniego. Modlitwa jest dla Pana Boga, a post jest dla Ciebie. Jałmużna, czyli umiejętność dzielenia się tym, co należy nam się, ale możemy po prostu sobie tego wszystkiego odmówić po to, żeby kogoś gdzieś tam nasycić, kogoś, kto jest głodny, kto potrzebuje naszej pomocy. Modlitwa jest dla Pana Boga, żebyśmy mogli Go uwielbić, żebyśmy więcej czasu spędzili na modlitwie, na rozważaniu spraw Bożych. A post? Post jest dla nas samych, abyśmy pokazali naszemu ciału, kto tutaj rządzi. Że to nie ciało ma kierować i nasze zachcianki mają kierować nami, ale że to my mamy kierować naszym ciałem. Wiemy już, kochani, czym różni się kuracja odchudzająca od postu. W kuracji odchudzającej chodzi o to, żeby nasze ciało było piękne. Natomiast w poście chodzi o to, żeby nasza dusza była piękna. Pamiętam, kochani, jak kilkanaście lat temu czteroletni Kuba z Małego Chóru Wielkich Serc strasznie mnie zawstydził. Dlatego, że kiedy rozpoczął się Wielki Post i kiedy częstowałem na jednej z prób cukierkami, to Kuba wziął cukierka i powiedział: dzisiaj go nie zjem, ale włożę do takiego specjalnego pudełka, które otwieram tylko w niedzielę w Wielkim Poście, natomiast od poniedziałku do soboty nie jem wcale słodyczy. Pomyślałem sobie, to prawdziwy heroizm dla takiego dziecka.
I pomyślałem sobie, że mnie pewnie nie byłoby na to stać, ale kiedy spróbowałem, to okazuje się, że jest to możliwe, nawet dla takiego łasucha jak ja i jak ty. Wydaje mi się, kochani, że im bardziej zainwestujemy nasze wysiłki i nasz czas w różne manewry duchowe, jeśli chodzi o Wielki Post, tym bardziej skorzystamy. Tym Wielkanoc będzie bardziej radosna. Dlatego, że jeżeli potrafimy razem z Panem Jezusem dźwigać nasze krzyże, to również razem z Panem Jezusem potrafimy triumfować w chwale. Nie wiem, kochani, czy myśleliście już na temat postanowień wielkopostnych. Nie muszą być u wszystkich takie same. Na przykład jest u nas brat Jakub, który jest chudy jak patyk i który czasem przychodzi i mówi: ojcze, chciałbym pościć, jeszcze sobie czegoś odmawiać w czasie Wielkiego Postu. I ja mówię, najlepszym postem w twoim przypadku będzie, że będziesz więcej jadł. Być może w twoim życiu są też takie dziedziny, które wymagają poprawy. Może zbyt dużo czasu spędzasz przy komputerze albo przy telewizorze, albo być może zbyt dużo poświęcasz czasu na pracę, a za mało dla swojej rodziny. Spróbuj coś zrobić, żeby Wielki Post był dla ciebie owocny. Znam, kochani, takie osoby, które w okresie Wielkiego Postu podejmują kolejną próbę, aby na stałe rzucić palenie. Znam takich, którzy gdzieś tam odmawiają sobie tego, co jest przyjemnością, po to, żeby zaoszczędzone pieniądze przeznaczyć na przykład na pomoc ubogim. Kochani, nawrócenie to jest taki ruch zupełnie przeciwny do grzechu. Grzech jest odejściem od Pana Boga. Natomiast nawrócenie jest powrotem do Pana. I w dzisiejszym psalmie 51 król Dawid daje nam konkretną radę, w jaki sposób powinniśmy się nawrócić. Ten psalm napisał Dawid po rozmowie z Natanem, który uświadomił mu, jak wielki grzech popełnił. Po pierwsze, zobaczyć swój grzech. Po drugie, właściwie ocenić i po trzecie, działać. Zobaczyć swój grzech, bo niektórzy nie widzą swoich błędów, widzą tylko błędy innych. Właściwie ocenić, a więc nie usprawiedliwiać się, tylko nazwać grzech rzeczy po imieniu. I trzeci element, zacząć działać. Nie możemy tylko zatrzymać się na tych pierwszych dwóch elementach, czyli zobaczyć i ocenić i zostawić w gestii jakichś pobożnych życzeń, ale zacząć działać, coś zrobić z tym naszym grzechem, aby się nawrócić. I to, co jest jeszcze bardzo ważnego, co wypływa z dzisiejszej Ewangelii, żebyśmy uczynków pobożnych i naszego nawrócenia nie wykonywali na pokaz, żeby to nie było połączone z jakąś hipokryzją, żeby udawać kogoś, kim tak naprawdę nie jesteśmy. Byśmy stanęli w prawdzie i uznali przed Bogiem: tak, Panie, zgrzeszyliśmy, musimy się nawrócić. Słowo Boże nas również zachęca do tego, abyśmy w momencie, kiedy pościmy, nie byli posępni, nie byli złośliwi wobec innych. Powinniśmy pościć wśród uśmiechu, dobrego słowa, dobrego zatrzymania się nad tymi wszystkimi treściami, które gdzieś tam nam uchodzą w ciągu roku. Abyśmy, kochani, dobrze wykorzystali ten Wielki Post, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.